Odkrycie promieniowania X, nazywanego także promieniowaniem rentgenowskim, było jednym z największych przełomów w medycynie. Stało się bowiem możliwe bezinwazyjne obrazowanie ciała ludzkiego. Od piątego stycznia tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego szóstego roku, kiedy podano po raz pierwszy wiadomość o niezwykłym odkryciu, na całym świecie powtarzano eksperyment Wilhelma Röntgena. Wśród pionierów światowej radiologii byli także Polacy. To w Krakowie narodziła się polska radiologia, tutaj także rozkwitała. Zapraszam na wystawę, która przedstawia pionierskie lata tej specjalizacji medycznej, kiedy podstawą diagnostyki były promienie X. Ekspozycja została zorganizowana w krakowskim Domu Technika w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym, w studwudziestopięciolecie narodzin polskiej radiologii. ósmego listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, w Międzynarodowy Dzień Radiologii w Krakowie dokonano uroczystego otwarcia wystawy sto dwadzieścia pięć lat polskiej radiologii, sto dwadzieścia pięć radiologii w Krakowie. Uroczystość uświetnili przedstawiciele władz miasta, województwa małopolskiego i Uniwersytetu Jagiellońskiego. Punktem kulminacyjnym było wręczenie najważniejszej nagrody województwa małopolskiego Polonia Minor dla Katedry Radiologii Collegium Medicum Uniwersytetu Jagiellońskiego za zasługi Katedry Radiologii na rzecz rozwoju krakowskiej radiologii oraz stały rozwój jednostki stanowiącej ważny element regionalnego systemu ochrony zdrowia. Wilhelm Röntgen odkrył nowy rodzaj promieniowania ósmego listopada tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego piątego roku, ale świat dowiedział się o tym dwa miesiące później, ponieważ tyle czasu zajęło uczonemu upewnienie się, że jego odkrycie, czego się obawiał, nie było przywidzeniem. Wiadomość o niezwykłym odkryciu zamieścił wiedeński dziennik Die Presse w dniu piątego stycznia tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego szóstego roku. Sensacyjna wiadomość bardzo szybko dotarła do Polski. Już ósmego stycznia informacje o nowym rodzaju promieniowania zamieściły pisma codzienne Czas w Krakowie, Gazeta Lwowska w Lwowie oraz Słowo w Warszawie. Na podstawie informacji prasowych w Krakowie pomiędzy ósmego a dwudziestego stycznia tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego szóstego roku profesor Karol Olszewski wykonał w Zakładzie Chemii Uniwersytetu Jagiellońskiego serię zdjęć rentgenowskich. Pierwszym udanym był obraz przycisku do papieru w kształcie jaszczurki wykonany z brązu. Na odwrocie fotografii znajduje się następujący komentarz. Pierwsza fotografia rentgenowska robiona w Polsce w ogóle, a w szczególności w Krakowie przez profesora Olszewskiego w roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym szóstym.
W dalszej kolejności Olszewski wykonał zdjęcie rentgenowskie ręki swojego asystenta Tadeusza Estreichera z pierścionkami na palcach. Badania te opisano w dzienniku Czas z dnia dwudziestego pierwszego stycznia tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego szóstego roku. Kolejne badanie radiologiczne Olszewski wykonał siódmego lutego w celu rozstrzygnięcia charakteru zmiany po przebytym urazie w stawie łokciowym. Stwierdzono zwichnięcie. Badanie to zlecił chirurg profesor Alfred Obaliński, a następnie opisał je w artykule z dnia dwudziestego drugiego lutego tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego szóstego roku w Przeglądzie Lekarskim. Było to pierwsze polskie badanie radiologiczne dla potrzeb klinicznych, a także pierwszy polski artykuł radiologiczny. Wykonując te wszystkie badania rentgenowskie, profesor Karol Olszewski otworzył historię polskiej radiologii i wpisał się na listę światowych pionierów tej specjalności medycznej. Jego dokonania upamiętniono, umieszczając sto dwadzieścia lat później pamiątkową tablicę na gmachu, w którym Olszewski miał swoją pracownię. Zachowały się opisy, rysunki, a nawet elementy aparatury i na podstawie tego dokonano rekonstrukcji zestawu, przy pomocy którego Olszewski wykonał pierwsze polskie zdjęcia przy pomocy promieni X. To nie do wiary, że tak prymitywna aparatura pozwoliła na diagnozowanie zmian patologicznych ludzkiego ciała. Lampa rentgenowska to od początku serce każdego aparatu rentgenowskiego. Najpierw używano różnego rodzaju lamp wyładowczych, najczęściej rurki Crookesa. Kluczowym momentem w rozwoju radiologii było wprowadzenie w tysiąc dziewięćset trzynastym roku nowego typu lampy skonstruowanej przez amerykańskiego fizyka Williama Coolidge'a. Nowatorskim rozwiązaniem wprowadzonym przez Coolidge'a było zastosowanie wysokiego podciśnienia w rurze oraz użycie żarzonej katody jako źródła elektronów. Dawało to stabilność pracy oraz możliwość kontroli ilości emitowanych elektronów. Coolidge wystąpił z wnioskiem o patent na lampę z gorącą katodą dziewiątego maja tysiąc dziewięćset trzynastego roku. Wcześniej, bo drugiego października tysiąc dziewięćset dwunastego roku, pochodzący z Lwowa Julius Lilienfeld skonstruował lampę rentgenowską działającą na podobnej zasadzie. Pojawienie się na rynku podobnego typu lamp spowodowało bezpośredni konflikt Lilienfelda z Coolidge'em, uznawanym za ojca lampy rentgenowskiej. Lampa Lilienfelda okazała się być bardziej skomplikowana i zaprzestano jej produkcji. Okazało się przy tym, że składając wniosek o patent, Lilienfeld nie dokonał opłaty patentowej. Obecnie standardowo stosuje się lampy z tak zwaną wirującą anodą. Wyglądają one całkiem inaczej niż lampy Coolidge'a i Lilienfelda, ale działają zgodnie z zasadami, jakie obaj niezależnie od siebie wymyślili.
Przez ponad sto lat mózgiem aparatu rentgenowskiego jest stolik rozdzielczy. Przy jego pomocy można wykonać badanie radiologiczne z optymalnymi parametrami. Pozwala to otrzymywać obrazy radiologiczne wysokiej jakości przy jednocześnej minimalizacji dawki promieniowania. Aby odpowiedni efekt uzyskać, stosowano skomplikowane systemy mechanicznego nastawu parametrów elektrycznych i czasowych. Obecnie wszystko odbywa się z użyciem układów elektronicznych. Eksponowane urządzenie pochodzi z lat siedemdziesiątych dwudziestego wieku i posiada bardzo skomplikowane wnętrze. Niedługo po wprowadzeniu promieniowania rentgenowskiego, zwanego także promieniowaniem X, do praktyki klinicznej, okazało się, że może ono powodować działania niepożądane u badanych pacjentów. Bardzo szybko więc zaczęto wprowadzać procedury i środki ochrony indywidualnej zarówno dla pacjentów, a szczególnie dla personelu pracującego w pracowniach radiologicznych. Podstawowym sposobem zabezpieczania lekarzy, radiologów i techników elektroradiologii stał się fartuch wykonany z gumy ołowiowej oraz rękawice pochłaniające promienie X. Na przełomie lutego i marca tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego szóstego roku w Krakowie profesor Walery Jaworski założył w Klinice Lekarskiej Uniwersytetu Jagiellońskiego pierwszą polską akademicką pracownię rentgenowską, w której rozpoczął wykonywanie badań rentgenowskich na szeroką skalę. Swoje bogate doświadczenia przedstawił w czasie wykładu szesnastego czerwca tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego siódmego roku. Skrót tego wykładu został opublikowany w Przeglądzie Lekarskim w numerach trzydzieści cztery i trzydzieści pięć z roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego siódmego. Jaworski diagnozował urazowe zmiany kostne, zmiany w przebiegu dny, zwapnienia w ścianie aorty, zmiany gruźlicze, odmę opłucnową, a także powiększenia sylwetki serca i tętniaki aorty. Prowadził także eksperymenty, które były pierwszymi na świecie radiologicznymi badaniami żołądka z użyciem środka kontrastującego. Również jako pierwszy na świecie uwidocznił na zdjęciach rentgenowskich konkrementy żółciowe. Te dokonania stawiają Jaworskiego wśród pionierów światowej radiologii. W tysiąc dziewięćset czternastym roku krakowski radiolog Karol Majer w czasie trwającego we Lwowie zjazdu internistów polskich przedstawił metodę otrzymywania obrazów rentgenowskich w oparciu o zasady tomografii. Szczegółowy opis wynalezionej przez Majera techniki został opublikowany w tysiąc dziewięćset szesnastym roku razem z wykonanymi przez autora zdjęciami tomograficznymi, inaczej warstwowymi.
Praca Majera, późniejszego pierwszego w Polsce profesora radiologii, uszła uwadze świata radiologicznego ze względu na trwającą pierwszą wojnę światową. Polski radiolog wyprzedził jednak zasady teoretyczne tomografii przedstawione przez André Bocage'a, który dopiero w tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku uzyskał patent na tą metodę. Pierwszy polski podręcznik do radiologii wydano w Krakowie w tysiąc dziewięćsetnym roku. Jego autorem był doktor Mieczysław Nartowski. Książka liczyła sto dziewiętnaście stron, podzielona była na pięć rozdziałów. Na stronie tytułowej autor umieścił reprodukcję zdjęcia rentgenowskiego ręki żony. Dzieło otrzymało bardzo dobrą ocenę. Na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku zaczęto wyposażać polskie pracownie radiologiczne w produkowaną fabrycznie aparaturę, głównie firm niemieckich, a w okresie późniejszym także francuskich i amerykańskich. Pierwszy firmowy aparat rentgenowski w Krakowie zainstalowano w roku tysiąc dziewięćset pierwszym w Klinice Lekarskiej Uniwersytetu Jagiellońskiego w nowo otwartej siedzibie przy ulicy Kopernika piętnaście. Był to aparat firmy Reniger-Halske, obecnie firma Siemens. Zachowały się w formie albumu zdjęcia rentgenowskie wykonane przez profesora Józefa Latkowskiego przy pomocy tego aparatu. Na ziemiach polskich podjęto także próby wytwarzania aparatury rentgenowskiej, przede wszystkim z elementów produkcji zagranicznej. Wśród tych wyrobów wiele zostało zaprojektowanych przez polskich lekarzy lub inżynierów. Bardzo mało znany jest fakt, że każdy aparat rentgenowski posiada element, który wymyślił polski radiolog profesor Stanisław Januszkiewicz. W roku tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym opatentował kolimator, dzięki któremu można precyzyjnie ustawić pole, na które kieruje się promienie X. W ten sposób zdjęcia obejmują dokładnie obszar, który chcemy uwidocznić. Na ekspozycji wspaniale prezentuje się aparat z roku tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego, wyprodukowany przez firmę Feliksa Walkowskiego z Warszawy. Wojsko od razu zauważyło wielką przydatność radiologii. Najpewniej pierwsze zastosowanie miało miejsce w czasie wojny włosko-abisyńskiej w roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym szóstym. Kiedy w tysiąc dziewięćset czternastym roku wybuchła pierwsza wojna światowa, okazało się, że radiologia stała się nieoceniona jako element zabezpieczenia medycznego. Co więcej, stwierdzono, że badania radiologiczne powinny być wykonywane jak najbliżej pola walki, aby ułatwić pracę chirurgom wojskowym.
We Francji przyfrontową radiologiczną służbę sanitarną stworzyła Maria Skłodowska-Curie. Kierowała nią, a także osobiście wykonywała badania razem ze swoją córką Ireną. Utworzona przez nią sieć składała się z dwustu stałych pracowni rentgenowskich oraz osiemnastu pracowni ruchomych umieszczonych na samochodach. Żołnierze nazywali je pieszczotliwie Petits Curie. W sumie wykonano ponad milion sto tysięcy badań radiologicznych, przede wszystkim prześwietleń. Skłodowska-Curie szkoliła także amerykańskich radiologów wojskowych, którzy przybyli do Europy razem z korpusem kierowanym przez generała Pershinga. W czasie drugiej wojny światowej aparaty rentgenowskie były już standardowym wyposażeniem wojskowej służby medycznej każdej armii. Prezentowany aparat produkcji firmy Picker używany był powszechnie przez amerykańską armię. Radiologia okazała się przydatna dla potrzeb medycyny sądowej. Już siódmego lutego tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego szóstego roku profesor John Cox wykonał w Montrealu badanie rentgenowskie, co pozwoliło znaleźć pocisk w ciele ofiary, a przez to skazać przestępcę, który usiłował zastrzelić sąsiada. Z kolei w okresie siódmego do dwudziestego dziewiątego listopada tego samego roku na podstawie serii zdjęć rentgenowskich regionu biodra u Jamesa Smitha udowodniono w procesie sądowym błąd w sztuce, jakiego dopuścił się chirurg. Pierwsze polskie badanie dla potrzeb medycyny sądowej wykonał w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym profesor Tadeusz Rogalski na zlecenie sądu apelacyjnego. Wykorzystał aparat rentgenowski znajdujący się w Katedrze Anatomii Uniwersytetu Jagiellońskiego. Półtora roku po śmierci ofiary dokonano ekshumacji, a następnie wykonano zdjęcie rentgenowskie szczątków w celu ustalenia sprawcy postrzału ze skutkiem śmiertelnym. W wyniku tego badania ustalono lokalizację kuli, co nie udało się w czasie autopsji. Następnie po jej wydobyciu ustalono sprawcę. Pierwsze zdjęcia radiologiczne zębów wykonano już dwudziestego stycznia tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego szóstego roku. Jednak dopiero wprowadzenie reguły izometrii przez polskiego lekarza dentystę Antoniego Cieszyńskiego w roku tysiąc dziewięćset siódmym pozwoliło na wykonywanie powtarzalnych zdjęć zębów. W tym samym roku Cieszyński opracował także pierwszy na świecie atlas radiologii stomatologicznej. Działalność Cieszyńskiego od tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku profesora stomatologii Uniwersytetu Lwowskiego pozwoliła na rozwój radiologii stomatologicznej. Zapomnianym pionierem tej dyscypliny medycznej jest warszawski radiolog Ernest Matuszek. W latach trzydziestych dwudziestego wieku opracował zasady, a także dokonał udanych prób techniki pantomografii, niezależnie od fińskiego lekarza Yrjö Patero, który tą technikę opatentował w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym. Prezentowany stomatologiczny aparat rentgenowski pochodzi z lat trzydziestych dwudziestego wieku.
W drugiej połowie lat pięćdziesiątych dwudziestego wieku w Krakowie profesor Stanisława Spetowa stworzyła będący na najwyższym poziomie ośrodek neuroradiologiczny, kładąc tym samym podwaliny pod powstanie polskiej neuroradiologii. W Zakładzie Neuroradiologii Instytutu Neurologii, którym kierowała, wprowadzono do diagnostyki odmę mózgową, mielografię oraz angiografię mózgową. Profesor Spetowa utworzyła również archiwum neuroradiologiczne składające się z ponad siedmiu tysięcy opracowanych przypadków różnych schorzeń układu nerwowego, co pozwoliło na stworzenie Krajowego Centrum Szkoleniowego w dziedzinie neuroradiologii. Spetowa wspólnie z neurochirurgiem profesorem Adamem Kunickim wprowadziła do literatury światowej określenie guz obszaru środkowego. Wielkim przełomem w radiologii okazała się tomografia komputerowa. Pozwoliła na obrazowanie przestrzenne bez nakładania się obrazów struktur ciała jak na dwuwymiarowych zdjęciach rentgenowskich. Pozwoliła także na zwiększenie tak zwanej rozdzielczości tkankowej, dzięki czemu można było obrazować poszczególne narządy ciała pacjenta, a także szczegóły ich budowy. Pierwszy aparat tomografii komputerowej uruchomiono w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku w Wielkiej Brytanii, a w Polsce w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku w Zakładzie Radiologii Akademii Medycznej w Poznaniu. W Krakowie pierwszy aparat tomografii komputerowej, którym był Somatom dwa firmy Siemens, rozpoczął pracę w lipcu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku w Zakładzie Radiologii Szpitala Uniwersyteckiego. Za wprowadzenie techniki T K do medycyny jej twórcy Godfrey Hounsfield i Allan MacLeod Cormack otrzymali w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku Nagrodę Nobla. Pierwowzór teorii matematycznej stosowanej w oprogramowaniu tomografii komputerowej opracował w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku austriacki matematyk Johann Radon. Jednak Cormack bazował przede wszystkim na metodzie znajdowania przybliżonego rozwiązania układów równań liniowych o dużej liczbie zmiennych. Jest to tak zwany algorytm iteracyjny, którego twórcą był w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku polski matematyk Stefan Kaczmarz. Rozwój tomografii komputerowej, w tym także oprogramowania, dał również niezwykłą możliwość uzyskiwania obrazów w technice wirtualnej endoskopii. W ten sposób można otrzymywać obrazy wnętrza ciała, tak jak dotąd było to możliwe tylko z użyciem endoskopów czy wzierników. W Polsce po raz pierwszy do praktyki klinicznej wprowadzono tą metodę w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku w Zakładzie Radiologii Krakowskiego Szpitala Uniwersyteckiego.
W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku do radiologii wprowadzono procedury zabiegowe, kiedy amerykański radiolog Charles Dotter wykonał po raz pierwszy wewnątrznaczyniowy zabieg poszerzenia tętnicy. Użył do tego celu wprowadzanego przezskórnie do tętnicy prowadnika i nasuwanych na niego współosiowo-teflonowych poszerzaczy. Nowa subspecjalizacja radiologiczna została w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym nazwana przez innego amerykańskiego radiologa Aleksandra Margulisa radiologią interwencyjną. Pierwszy w Polsce radiologiczny zabieg interwencyjny przeprowadził w Katowicach w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym doktor Zygfryd Wawrzynek. Wykonał udrożnienie tętnicy udowej powierzchownej techniką Dottera przy pomocy zestawu własnej produkcji. Radiologię interwencyjną w Polsce rozwinął profesor Marian Klamut z Lublina. W roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim utworzył pierwszą w kraju samodzielną pracownię sercowo-naczyniową i zabiegową. Radiolodzy prześwietlają nie tylko pacjentów. Od początku wykonywano także badania różnych obiektów. W polu zainteresowania znalazły się między innymi kwiaty i muszle. Ich niezwykłe kształty i skomplikowana struktura wewnętrzna okazały się wymarzonym celem dla promieni rentgenowskich. Dzięki ich zastosowaniu stało się możliwe bezinwazyjne poznanie wewnętrznej budowy, a także wydobycie swoistego piękna i harmonii niewidocznych w promieniach słońca. Wymarzonym obiektem badań radiologicznych stały się egipskie mumie. W Polsce ich zdjęcia rentgenowskie wykonywano w ośrodkach, gdzie znajdują się one w zbiorach muzealnych. W roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim w Krakowie po raz pierwszy w Polsce wykonano badanie mumii egipskiej w technice tomografii komputerowej. Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku specjaliści Katedry Radiologii Collegium Medicum Uniwersytetu Jagiellońskiego zbadali przy pomocy tomografii komputerowej mumie ludzkie i zwierzęce znajdujące się w muzeach całej Polski. Obrazy rentgenowskie od początku inspirowały także artystów. Najprawdopodobniej tak stało się w przypadku Stanisława Wyspiańskiego, kiedy projektował witraż Bóg Ojciec stań się. Witraż znajduje się w zachodnim oknie Bazyliki Ojców Franciszkanów w Krakowie, a na wystawie eksponowana jest jego zminiaturyzowana kopia. Na witrażu artysta ukazał wyobrażenie Boga, który z niebytu powołuje do istnienia wodę oraz oddziela jasność od ciemności. Niecodzienny jest sposób ukazania prawej ręki. Zobrazowano w niej elementy kostne oraz naczynia krwionośne. Przyjacielem Wyspiańskiego był Stanisław Estreicher, którego brat brał udział pod kierunkiem profesora Karola Olszewskiego w wykonywaniu pierwszych polskich badań radiologicznych.
Jeżeli odczytanie prawej ręki Boga Ojca jako artystycznie przetworzonego układu kostnego i naczyniowego jest prawidłowe, przyjąć można, że artysta wykorzystał w swym dziele odkrycie Rentgena, jakie miało miejsce tuż przed zaprojektowaniem witraża. Szanowni Państwo, mam nadzieję, że wędrówka po historii radiologii była interesująca. Chciałem tylko dodać, że współczesna radiologia to nie tylko aparatura rentgenowska, ale także tomografia komputerowa, ultrasonografia, rezonans magnetyczny czy urządzenia hybrydowe łączące techniki radiologiczne oraz medycynę nuklearną. Rozwinęła się również radiologia zabiegowa, pozwalająca pod kontrolą obrazowania radiologicznego wykonywać tak zwane zabiegi niskoinwazyjne, często zastępujące zabiegi operacyjne. To wszystko to wspaniały świat radiologii.